Oglądając te wszystkie glow-upowe filmy w internecie, człowiek może się naprawdę nabawić takiej frustracji, takiego dołka w sobie, że ma wrażenie, że wszyscy dookoła przeżywają ten glow up, tylko ja go nie przeżywam. W momencie, kiedy ktoś przedstawia swoją metamorfozę, gdzie osiągał ją latami, nam się wydaje, że to jest na pstryknięcie palca. Zastanawiamy się, co my robimy nie tak, że my nadal stoimy w miejscu tym swoim wyglądowym. Z jednej strony słyszy się, że ktoś schudł 50 kilo, z drugiej strony, że ktoś osiągnął plus 20 kilo, a wygląda po prostu jak Bóg, a jego twarz po prostu przypomina młodego Leonardo DiCaprio. Z jednej strony mam wrażenie, że w internecie jest podawane tak prostych rzeczy mnóstwo, a zarazem tak trudnych do wykonania, że człowiek nie wie, za co ma się chwycić. Ja uważam, że jeżeli coś jest proste i łatwe do wykonania, to czemu by po prostu tego nie spróbować? I najczęściej jest tak, że właśnie w naszym życiu te najprostsze rzeczy działają, a człowiek sobie wbija do tej głowy, że skoro coś jest proste i tak łatwo osiągalne, to na pewno nie działa. W tym filmie ja chcę ci przedstawić rzeczy, które mają realny wpływ na to, że możesz przejść glow up za 0 zł. Jeżeli je spróbujesz i ci one nie pomogą, to nic się nie stanie, bo nic nie tracisz. To jest na razie tylko 5 podstawowych rzeczy, które przedstawię ci w tym filmie, które ja używałem do tego, żeby przejść swój glow up. Numer 1. Zacznij liczyć kalorie. Kaloryczność jest bardzo, bardzo ważna, bo jeżeli znasz swoje zapotrzebowanie kaloryczne i bez względu na to, czy chcesz schudnąć, czy chcesz przytyć, czy utrzymać swoją wagę, do wszystkich tych trzech rzeczy musisz znać swoje zapotrzebowanie kaloryczne. Kocham ten tip i jestem wdzięczny za to, że on bardzo zmienił moje życie i postrzeganie po prostu jedzenia. Pomógł mi zbudować świadomość jedzenia, które spożywam. Wiedząc, ile kalorii możesz zjeść danego dnia, wiesz, czy możesz sobie pozwolić na to, żeby zjeść 3 kawałki sernika, czy 1. I prawda jest taka, że na wszystko musisz brać w życiu poprawkę, nawet na to. Uważam, że nie warto się katować i nie warto za wszelką cenę ponad swój głód, ponad swoje, nie wiem, bóle głowy, czy ponad swoje jakiekolwiek siły katować się i jeść mniej tych kalorii. Chodzi o to, żebyś znał po prostu orientacyjnie tyle kalorii, ile powinieneś spożyć danego dnia. Apka Fitato została mi polecona jakoś 1,5 roku temu. Bardzo lubię tę aplikację, bo wystarczy zeskanować kod z produktu, a naprawdę tych produktów w swojej bazie ma masę. No i podajesz tylko gramaturę, jaką spożywasz w danej chwili. I nam wylicza to wszystkie mikroskładniki, jakie przyjmujemy. Czasami trzeba sprawdzać jednak z opakowaniem tabelę kaloryczności. Chwyciłem się już kilka razy i złapałem na tym, że było błędne wprowadzenie, ale to naprawdę są jakieś rzadkie przypadki, ale warto to kontrolować. Aplikacja sama podsuwa mi już produkty, jakie mógłbym chcieć zjeść na podstawie właśnie historii ostatnich posiłków. Ja na przykład codziennie jem owsiankę i mam to już zapisane jako swój posiłek. I wystarczy, że tylko skopiuję posiłek z poprzedniego dnia, co oznacza, że zajmuje mi to jakieś 2 sekundy. I nie, nie zapłacili mi za reklamę tej apki, chociaż mogliby.
<laughs> Numer 2. Zrzuć niepotrzebną tkankę tłuszczową. Oprócz tego, że jest to niezdrowe, no to też niedobrze wyglądamy, jeżeli mamy zbyt dużą tkankę tłuszczową, bo przykrywa to nam nasze mięśnie, nie są one uwydatnione, bla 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 bla. Oprócz tego, że nabierzesz mnóstwo energii i siły do życia, jak zaczniesz gubić tę niepotrzebną tkankę tłuszczową i zaczniesz się odżywiać po prostu lepiej, twoje mięśnie będą o wiele bardziej uwydatnione, a dodatkowo twoje żyły na całym ciele się pojawią, a jak wiemy, żyły są mega sexy. Gubienie tkanki tłuszczowej to jest naprawdę bardzo długi proces i jeżeli się za to zabierasz, uważam, że powinieneś się uzbroić w dużą cierpliwość. Żeby zgubić tę tkankę tłuszczową, musisz być na deficycie kalorycznym. Na początku musisz znać podstawy, czyli właśnie wracając do punktu pierwszego, musisz znać swoje zapotrzebowanie kaloryczne dzienne. W internecie jest dostępne mnóstwo kalkulatorów, które wyliczą ci za darmo, ile kalorii powinieneś spożyć danego dnia wraz z mikroskładnikami, czyli z białkiem, węglowodami i tłuszczami. Te kalkulatory wyliczają to na podstawie twojej wagi, wzrostu i aktywności fizycznej. Najlepiej skorzystać z kilku kalkulatorów, bo wyniki, które podają te kalkulatory, różnią się od siebie i najlepiej wyciągnąć po prostu z nich średnią. Kiedy znasz już swoje zapotrzebowanie kaloryczne, od tego wyniku odejmij 200, by być na deficycie kalorycznym. Z tego co wyczytałem, to 200 sprawdza się u wielu osób, na przykład u mnie się to sprawdziło i 200 kalorii było zupełnie wystarczające do tego, żeby zgubić tkankę tłuszczową. Zawsze do deficytu kalorycznego możesz dołożyć lub zastąpić to cardio. Ja nie lubię cardio, nienawidzę się pocić, nienawidzę czuć się zmęczonym, odejmuje mi to chęci do życia i nie, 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 zdecydowanie bardziej wolę ten deficyt, ale wiadomo, że jeżeli dorzucicie do tego jakiś rowerek czy jogging, to na pewno wasze efekty będą lepsze i szybsze. Numer 3. Masaż twarzy. Masaż twarzy można wykonywać rollerem czy kamieniem, no ale za 0 zł mamy swoje ręce, które też nam się przydają. Nałóż odrobinę olejku albo jakiegoś serum. Ja zazwyczaj używam żelu też na podstawie aloesu, którym jest 99% aloesu. Aloes nigdy nie zaszkodzi twojej twarzy, niezależnie od tego, jaki masz typ skóry.
Należy również zauważyć, że podobnie jak wiele innych trendów pielęgnacji skóry, jadeitowy wałek nie jest dla wszystkich. Strona CNN podaje: unikałbym również używania wałka, jeśli masz jakiekolwiek wysypki skórne lub opryszczkę, a także skóra trądzikowa powinna tego unikać, ponieważ jadeitowy wałek może rozpowszechniać bakterie. Jeżeli chcesz jednak użyć wałka, dobrze jest przed zastosowaniem włożyć go dosłownie na parę minut do zamrażalki. Możesz również zwiększyć moc zmniejszania obrzęków jadeitowego wałka, wkładając go do lodówki lub zamrażalki przed użyciem, aby uzyskać przyjemny i chłodny efekt, ponieważ chłód pomaga również zmniejszyć obrzęk.
Ja masując twarz skupiam się najbardziej na kościach żuchwy, żeby wymodelować jak najbardziej kontur twarzy. Miejsce pod oczami jest również ważne, bo dzięki masażowi właśnie w tym miejscu Niwelujemy cienie i opuchliznę pod oczami. Masażem twarzy nawet możecie wygładzić zmarszczki.
Czy warto codziennie wykonywać masaż twarzy? Regularny masaż twarzy pomaga w drenażu limfatycznym, który usuwa odpady i toksyny z głębszych warstw skóry, zapewniając świeżą i zdrową skórę każdego dnia.
Numer 4. Mewing. To technika trzymania języka w stanie jego spoczynku. Naturalny jego spoczynek jest na podniebieniu i wbrew pozorom, tak jak inni ludzie myślą i ja też właśnie do niedawna tak myślałem, nie jest to na dole jamy ustnej, a powinien dotykać górne podniebienie, lekko je uciskając. Mewing mocno poprawia wygląd twojej twarzy i też niweluje ten drugi podbródek, którego nikt nie chce mieć.
Judging from the ancient skulls that we have, we are fairly sure that they used to keep their tongue firmly against their palate for most of the day, in the position that you make when saying a continuous N. At that point, your tongue should just be touching the gum in your upper jaw. It should not be touching the lower teeth at all, and only very slightly touching the upper teeth.
Przez większość swojego życia nie miałem w ogóle pojęcia, jak ogromny ma to wpływ na nasz organizm. Przez kilkanaście lat mojego życia mój język spoczywał na dole i przez to zrobiły się ogromne szczeliny między zębami. Dodatkowo mój zgryz przypominał ten małpy niż ten człowieka.
Jakie korzyści niesie za sobą mewing? Wyrzeźbiona linia żuchwy i gładszy obszar pod oczami. Zaakcentowane kości policzkowe i wygląd nosa. Zdrowe i pełniejsze usta. Wyrazisty podbródek i ujędrniona szyja. Właściwa pozycja języka w ustach. Zmniejszony bezdech senny, zwiększony poziom energii, lepsza ogólna postawa. Nie do końca też rozumiem, jak miałoby to zwiększyć nasz poziom energii, ale takie korzyści podaje strona Mewing Coach.
Tak wygląda wasza twarz z profilu, kiedy trzymacie język na dole. No a teraz efekt po mewingu, czyli po tym, jak trzymacie go do góry. Numer 5. Wyrywaj niepotrzebne włosy w okolicach brwi. Zwłaszcza te, które są pomiędzy, no bo monobrew, no... Oglądałeś może serial Szkoła dla Elity? Właśnie w tym serialu jeden z bohaterów, Omar, miał bardzo krzaczaste brwi i do tego lekko łączyły mu się brwi po środku, czyli taką mini monobrew można powiedzieć, że miał. I szczerze mówiąc, niech każdy wygląda jak chce, prawda? Nie jestem fanem monobrwi, uważam, że te brwi jemu pasowały. Nadawało mu to zdecydowanie charakterystycznego wyglądu, bo myślę, że 3/4 osób właśnie kojarzy go przez te brwi. Ale monobrew w moim wyglądzie... Nie. Uważam, że nadawałoby mi to bardzo takiego nieczystego wyglądu. I tutaj mam jedyny trik, który może kosztować jakieś 30 groszy, albo też może być za darmo, jak po prostu zajebiecie tą szczoteczkę od swojej mamy. Od babci też może być. Używaj szczotki do brwi. Wiele facetów wstydzi się tego robić, bo uważa, że to jest dla kobiet.
Mężczyźni, podobnie jak kobiety, potrzebują regularnej pielęgnacji brwi. Przez 20 pierwszych lat swojego życia nie czułeś potrzeby robić czegokolwiek ze swoimi brwiami, ale wszystko się zmienia. Gdy mężczyźni się starzeją, ich brwi wymagają więcej pracy aby być schludny i zadbany.
Mamy 2023 i nie ma czegoś takiego, że dane produkty są dla mężczyzn czy dla kobiet. A jeżeli będziesz używał swojej szczotki do brwi, uwierz mi, twój look twarzy będzie o wiele lepiej wyglądał. Tak właśnie wyglądają brwi od razu po wstaniu z łóżka, po głębokim śnie, w ogóle każdy włos w inną stronę. 10 sekund, włosy wyczesane, od razu świeżej wyglądamy.
Dodatkowo, kiedy wyczeszesz włoski, zauważysz, że wiele z nich wystaje spoza twojego konturu. Możesz je lekko przyciąć, by nadać swoim brwiom wyrazisty kształt.
Trików na przejście glow upu jest naprawdę, naprawdę dużo. Jeżeli chcecie part 2, to daj znać w komentarzu.